Prawo pisząc to. Ksiądz nie może zdradzać niczego, co usłyszy podczas spowiedzi. Ale moim zdaniem w przypadku tego człowieka należy zrobić wyjątek. Byłem proboszczem od kilku lat i przywykłem do tej fuchy. Kiedy on wszedł do kościoła i poleciał prosto do konfesjonału, w ogóle mnie to nie zdziwiło. Przedstawił się, co również jest typowe, chociaż niektórzy wolą zachować anonimowość. Niezbyt dobrze się przyjrzałem. Miał na sobie szarą bluzę z kapturem zaciągniętym na twarz. Jakoś nie zwracałem na to uwagi. Przywitałem go tymi samymi słowami, co tysiąc osób przed nim. Z początku milczał jak grób. Dałem mu chwilę, żeby pozbierał myśli. Pewnie nie wiedział, od czego zacząć, ale po kilku minutach spytałem, co go tu sprowadza. Minęło jeszcze parę chwil i w końcu przemówił. Powiedział, że był w zaroślach. Mówił takim tonem, jakby już miał o tym wiedzieć. I na tym koniec. Nic więcej nie dodał. Jakby to już samo w sobie stanowiło grzech. Pomyślałem, że to jakiś chory ćpun przyszedł przeprosić za wszystkie kreski, które wciągnął. Albo za to, co odwalił na wiksie. Mów dalej, synu, rzekłem. Powiedział mi o małej polanie, gdzie trawa jest zieleńsza od pozostałej części lasu oraz o małym domku stojącym na niej. Potem znów nastała cisza. Spytałem, dlaczego uważa to za grzech. On zaśmiał się tak dziwacznie, że aż mnie ciarki przeszły. To był obłędnie maniakalny śmiech. Nic więcej nie dodał. Po prostu wstał i wyszedł. Dziwne, ale ostatecznie uznałem, że stroił sobie żarty. Niestety, nie miałem racji. Przyszedł do kościoła na drugi dzień i znów skierował kroki prosto do konfesjonału, oczekując, że wejdę za nim. W sumie jaki miałem wybór, taka robota, a poza tym chciałem wyjaśnić kilka kwestii. Jego ostatnia spowiedź nie dawała mi spokoju. Powiedział tylko, że słabo spał zeszłej nocy. Odrzekłem, że również walczę z bezsennością i spytałem, dlaczego uważa to za grzech. Tradycyjnie, diaboliczny śmiech, aż w mózgu kipi. Na tygodniu kościół odwiedzała jeszcze jedna osoba. Młoda kobieta. Siadała w pierwszym rzędzie i modliła się w ciszy. Czasami zamieniałem z nią słowo. Bardzo sympatyczna dusza. Ostatnim razem powiedziała, że w swoim własnym domu nie czuje się bezpieczna. Prosiła o uwolnienie od tego potwornego uczucia. Przyłączyłem się do modlitwy o jej bezpieczeństwo. Ten dziwak wpadał już codziennie. Na ogół mówił jedno, góra dwa zdania i wychodził. Do tej pory nie słyszałem wyznania grzechu z jego ust. Po zaledwie trzech dniach gadał już w kółko to samo. Znów paplał o zaroślach i bezsenności.